Jeżeli ktoś chce zagrać z tobą w cokolwiek o pieniądze, to prawdopodobnie chce cię oszukać. Takie jest przynajmniej moje doświadczenie po grze z moim dziadkiem. Mój dziadek pokazał mi grę w dwie karty, mój tata pokazał mi grę w trzy karty. Gra w dwie karty była dużo prostsza teoretycznie, bo wymagała tylko dwóch kart. Mój dziadek miał czerwonego asa, którego dawał mi zawsze w ten sposób do pilnowania. Wy będziecie mną, ja będę moim dziadkiem. Wiem, że nie wyglądam, ale niedługo już trochę bardziej. To jest wasza karta czerwony as, a mój dziadek miał asa czarnego. Zadanie było takie, żeby tego czarnego asa obserwować. On robił coś takiego. Raz, dwa. Wiecie, co zrobił? Zamienił tą kartę. Serio. Zamienił ją, ale dwa razy. Dalej macie czerwonego. Na poważnie to zróbmy jednak, ok? Cały czas trzymacie czerwonego na swoich oczach. Mam nadzieję, że tym razem to widzicie. On robił coś takiego. Wkładał bardzo szybko jedną kartę, wyciągał drugą, robił to tak szybko, że tego nie zauważyliście i robił to dwa razy. I teraz zrobię to tylko raz i powiecie, czy to zauważyliście, czy nie. Uwaga, raz. Jak sądzicie, udało się, czy nie? No i właśnie, jeżeli powiecie, że as czerwony jest na górze, no to już przegraliście. Jeżeli powiecie, że jest na dole, to też niestety przegraliście. Pomyśl w tym momencie o jakiejś liczbie od 5 do 12, dowolnej. Jeżeli jest to 7, to musisz dać follow.